Dobry wieczór Państwu. Jest mi bardzo miło Państwa powitać na naszym spotkaniu autorskim walentynkowym. Bardzo się cieszę, że Państwo przyszli. Szczególnie serdecznie chciałam powitać patronkę naszego tomiku, panią Małgosię Gutowską-Adamczyk. Pisarkę. Małgosia jest pisarką, jest dziennikarką, scenarzystką. Oprócz tego, że jej książki sprzedają się świetnie, jest autorką bestsellerowej Cukierni pod Amorem, jest również laureatką wielu konkursów literackich. Ostatnio jej książka, trzeci tom Cukierni pod Amorem, została ogłoszona najlepszą książką roku 2011 na portalu granice.pl. Wcześniej z kolei w 2010 roku Cukiernia pod Amorem Cieślakowie była pierwsza Cukiernia pod Amorem Zajezierscy była pierwsza jako najbardziej wciągająca książka, najlepsze czytadło i najciekawszy świat powieści w konkursie blogerów literackich Złota Zakładka. Co ciekawe, Cukiernia pod Amorem Cieślakowie była druga w kategoriach najbardziej wciągająca książka i najciekawszy świat powieści. Konkurentów wszystkich Małgosia daleko z tyłu zostawiła. Pamiętam, że bardzo się cieszyłam, kiedy ktoś mi powiedział, że moja willa została nominowana do kategorii najbardziej wciągająca książka. Okazało się jednak, że tak. Cukiernia 119 punktów, willa 28 punktów. Oczywiście z willa widziałabym Małgosię, gdyby to było możliwe, ale jest to niemożliwe, także chyba nikt nie może jej nienawidzieć.
Ja myślę, że my się nienawidzimy chyba więc.
Nie, to nie, oczywiście, że się będziemy bardzo lubić zawsze i wspierać. O, no. Później? No ale tak leci dalej, no dobrze. Oprócz tego bardzo serdecznie witam naszych recenzentów. Piotr Pochuro, autor poczytnych kryminałów, były policjant, który w swoich książkach Wykorzystuje doświadczenie policyjne, obnaża mechanizmy wszystkie, które w pracy policji, które funkcjonują w pracy policji, wszelkie absurdy. Niedługo wyjdzie nowa książka Cena za honor, bardzo zapraszam.
Już wyszło.
Słucham?
Już wyszło.
A już wyszła, to już trzeba kupować. Jacek Skowroński. Sam o sobie mówi, że jest kryminalistą z wyboru. Ja uwielbiam jego poczucie humoru, uwielbiam jego książki, w których jest nie tylko kryminał, ale również drugie dno. Poszukuje odpowiedzi na pytanie, co jest dobrem, co jest złem, co jest sprawiedliwością. Jola Kwiatkowska. Słucham?
Mówię, że miło.
Bardzo miło. Jola Kwiatkowska jest autorką bardzo różnorodnych książek. Ostatnio Rozsypane wspomnienia, jedna z lektur mojego życia, została ogłoszona najlepszą książką roku 2011 w kategorii proza polska. Agata Gruber, artystka specjalizująca się w batiku. No i teraz autorzy. Ania Pasikowska, autorka opowiadania Powrót do Moskwy i Między sztormami. Ania specjalizuje się w opowieściach o wielkiej, romantycznej miłości, opowieściach o miłości, o jakiej każdy z nas na pewno marzy. Ja przeczytałam z wypiekami na twarzy obie jej powieści wydane do tej pory, Pałac z lusterkami i Roller Coaster. Jan Siwmir. Ale to jest druga część Jana Siwmira. Jan Siwmir jest dwuosobowy, Koalicja Małżeńska. Jan Siwmir jest autorem opowiadania Współlokatorzy i Tasiemca z życia redakcji, który przeplata inne walentynkowe teksty. Jest kryminalistą i poetą. Okazało się, że również świetny w romansie.
I w pieczeniu ciasteczek.
W pieczeniu ciasteczek. Zuzanna Lecka. Autorka opowiadania Jola i Można. Sama o sobie mówi, że jest Grafomanką niepraktykującą, ale publikowała w Kwancie i została wyróżniona w konkursie VI Międzynarodowego Festiwalu Opowiadania we Wrocławiu. Mnie ujmuje, bardzo ujmuje bezkompromisowym podejściem do życia. Dorota Pasek. Autorka opowiadań Pośpij jeszcze trochę i Niefortunnego zdarzenia. Tworzy naprawdę niesamowite historie, które umieszcza na swoim blogu www.opowieścizmoichsnów.pl. No i Piotr Mrok, nasz redaktor naczelny, autor opowiadań Rzuć między nas i Do samego piekła. Twórca wielu wspaniałych inicjatyw, między innymi założyciel i pierwszy redaktor naczelny Kwanta. No i Magdalena Zimniak, czyli ja, autorka opowiadania Rocznica. Oczywiście piszę cały czas, coś tam wydałam, coś się szykuje na maj, więc proszę trzymać kciuki. Teraz, dobrze, to teraz chcielibyśmy parę drobiazgów wręczyć. Pani Małgosiu.
Małgosiu, chcieliśmy gorąco podziękować. Tak, one będą bardzo dobrze pasowały, bo będą... Naprawdę, oczywiście, proszę bardzo. O.
O matko.
Akurat dobrze się składa, że jest pani z małżonkiem, będzie można siąść sobie.
Będę pić herbatę. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Chciałam powiedzieć, że Małgosia przygotowała prezenty dla autorów i naprawdę jest nam tak bardzo miło.
To może ja powiem tak, słowo.
Ponieważ w pewnym sensie jest to debiut, prawda? Debiut pewnej inicjatywy, której może było trochę za dużo powiedziane, że patronuję, ale z całego serca życzę jak największej ilości ściągnięć, jak największej ilości czytelników, bo tak naprawdę przecież o to nam wszystkim chodzi. I przygotowałam drobną pamiątkę dla każdego z dzisiaj przybyłych autorów, żeby wam się za bardzo nie zakręciło w głowie. To są malutkie buteleczki.
Oberwały mi się moje, mają takie śliczne wstążeczki. Kleiłam tutaj. Można zachować, za 100 lat pewnie będą miały jakąś wartość. W każdym razie przepraszam. Smacznego i
Dziękujemy.
Czy ja mogę zadać jedno pytanie Małgosi? Tak, Małgosia, osiągnęłaś bardzo wiele. Osiągnęłaś to, o czym wielu pisarzy marzy. Natomiast pozostajesz zawsze bardzo skromna. Zauważyłam niedawno link, który inna pisarka Ania Klejzerowicz zamieściła na Facebooku, link do wywiadu z tobą. Gośka się nigdy nie chwali, więc tutaj link do świetnego wywiadu. Jak to jest? Nie lubisz się chwalić?
Nie, ja bardzo lubię się chwalić, tylko to był stary wywiad odświeżony przez Granicę, do którego dodano po prostu 3 pytania na dole i myślałam, że już go wkleiłam wcześniej.
No dobrze, powiedzmy, że przyjmujemy. No to teraz chyba trzeba zacząć od redaktora naczelnego. <laughs> Jesteś autorem naprawdę wielu bardzo świetnych inicjatyw, założycielem, pierwszym redaktorem naczelnym Kwanta. Jak to jest, że wpadłeś teraz na pomysł wydania tej antologii walentynkowej? Wydawać by się mogło, że opowiadania miłosne to jest bardziej domena kobieca. Czy lubisz czytać o miłości? Może lubisz pisać o miłości? Jak to jest?
Nie ma prostych odpowiedzi, jeżeli chodzi o moje projekty. Zwykle to tak bywa, że w moim umyśle rodzi się jakaś szalona idea. Tu Jacek Skowroński mówi, że ja mam w głowie 1000 pomysłów w ciągu jednej minuty i chyba jest to prawda. I nagle jakimś cudem potrafię skupić wokół siebie ludzi zdolnych, utalentowanych, którzy chcą mi pomóc w realizacji tej idei. I nawet nie orientujemy się, kiedy ta idea przeistacza się w projekt. Duża zasługa jest tu także Ani Pasikowskiej. Przyznam się szczerze, ja nie czytałem do tej pory książek romansowych. Poznaliśmy się na grupie Twórca, gdzie parę osób dało mi swoje książki do recenzji. Wiadomo, że doświadczenie recenzenckie jakieś tam mam. Zacząłem to czytać. Przyznam się, że z obawą. Zawsze z obawą czytam książki nowych autorów, szczególnie bliższych, czyli takich, których znam, bo bardzo trudno jest potem mówić szczerą opinię komuś, przykładowo, a to jest do niczego, to się nie nadaje. Ale o dziwo spodobało mi się. Jest to książka nie tylko dla kobiet, lecz także dla nas, o brzydszej płci, która marzy także o miłości oczywiście. Drugą książką jest pani Małgosi Serenada, która też mnie bardzo oczarowała. Jest także książką uniwersalną, gdzie mężczyzna się nie nudzi. To chyba jest taka odpowiedź. No, pewien projekt zaczął żyć, zaczęliśmy go realizować. Udało nam się zbiorowym wysiłkiem kończyć. Jestem dumny z całego zespołu praktycznie. Bez nich byśmy sobie rady nie dali.
O Dorocie podziękować chciałbym, bo tak, Dorocie. Z Dorotą darliśmy koty bardzo, bardzo mocno. Chodzi o okładkę, która trochę miała być inna niż w tej chwili jest, proszę bardzo. Dorota forsowała, że moja okładka się do niczego nie nadaje. Miałem przywieźć szpadel w pewnym już na spotkanie autorskie, ale zmieniłem zdanie. I w sumie Dorota miała rację. Naprawdę dzięki Dorocie i jej uporowi okładka jest lepsza niż ta pierwotna. Dzięki, Dorota.
Jeszcze nie czytacie. Mamy bardzo, naprawdę bardzo różne opowiadania o miłości. Ania Pasikowska już wspomniana parę razy. Pisze opowiadania o miłości takiej bardzo romantycznej, o miłości, o której prawdopodobnie każda kobieta i każdy mężczyzna w skrytości ducha marzy. Miłości takiej jak z baśni. Chciałam się, Aniu, zapytać, czy wierzysz w taką miłość, czy też chcesz w książkach ofiarować czytelnikowi coś, czego i tak nie przeżyje, a więc niech sobie przynajmniej przeczyta.
Ja oczywiście wierzę w taką miłość, ponieważ sama jej doświadczyłam i to nie jeden raz. W związku z tym potrafię pisać o tym, co sama przeżyłam. Wiem, co może czuć bohaterka lub bohater w momencie, kiedy się zakochuje, kiedy uczucie się rodzi. Tak mi się wydaje, że wiem przynajmniej. I z tego, co słyszę od swoich czytelników, podobno mi się to udaje. Przekazać akurat to, co jest najważniejsze w życiu kobiety, mężczyzny, czyli miłość, wtedy, kiedy ona się pojawia, wtedy, kiedy jest trudno. Ja piszę o uczuciach, to nie są proste uczucia, ale staram się, żeby moi bohaterowie w jak najwłaściwszy sposób i najbardziej ciekawy pokazywali i przekazywali to, co ja sama też chcę przez właśnie nich przekazać. Także wierzę w romantyczną miłość, wiem, że na pewno istnieje. Wiem, że może nie każdy, bo nie każdy oczywiście, nie każdemu jest dane doświadczyć takiej wielkiej, prawdziwej miłości, ale uważam, że trzeba na nią czekać. Może niekoniecznie szukać, bo jak się szuka, to ciężko jest znaleźć i przeważnie się nie znajduje, bo ona się pojawia w najmniej oczekiwanym momencie, wtedy, kiedy się najmniej spodziewamy, ale ja oczywiście wierzę, wiem, że taka miłość jest możliwa, jest do przeżycia i wszyscy powinni wierzyć, że na pewno kiedyś nadejdzie.
Dosyć długo zastanawialiśmy się, czy czytać, czy nie. I w końcu działa, tak? W końcu stwierdziliśmy, że jeżeli ktoś ma zdolności aktorskie, to przeczyta kawałek swojego opowiadania. Jan Sigmir w swojej piękniejszej połowie zgłosił się na ochotnika. Piękniejsza. No ty czytasz, rozumiem.
Będzie słodko czy gorzko?
Będzie przede wszystkim za kulisami. Już fragment tego, co się działo przy tworzeniu tomiku Słodko-Gorzko był tutaj przedstawiony, natomiast ja przedstawię ciąg dalszy. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Podśpiewywał Janek, stojąc przy oknie z rękoma w kieszeniach. Miesiąca do świąt brakuje, a ty już kolendy śpiewasz? Zdziwiła się Zuza. Jakie tam kolendy, zaprotestowała Ania. O śniegu i jechaniu saniami to nie kolenda. Śnieg wywołuję. Chłopak przylepił nos do szyby. Bo ta przedwczesna wiosna mnie irytuje. Chlapa, szaruga i wiatr. Żyć się nie chce. Jak komuś żyć się nie chce, to ani śnieg, ani słońce, ani tony złota nie pomogą. Tu Kornelia popukała w ekran monitora, na którym kończyła czytać, oczy szeroko otwarte. Śnieg i mróz wprawiały faceta w przygnębienie. Ale co ty mówisz? Zaprotestowała Ania. To nie pogoda wprawiała go w przygnębienie. Przecież twierdził, że świat jest piękny. Nie kłócić się. Janek odszedł od okna. Z okładką coś wiadomo? Wiadomo. Są trzy projekty. Zuza odwróciła ekran monitora w kierunku pozostałych członków redakcji. Jeden z ostami i sercem. Drugi przedstawiający Penelopę i faceta w kajdanach. Trzeci z kopertą i rękopisem. Co to jest? Kto to serce malował? Jęknął chłopak, oglądając ze wstrętem kolorowe paskudztwo. Nie wydziwiaj. Projekt szefa. Piękny. <laughs> Cmoknął Janek z uznaniem. Ale uzyskanie jakiegokolwiek patronatu będzie mocno problematyczną sprawą. Nie twoje zmartwienie, słonko. Mrok zmaterializował się w wejściu. Słonko? Pracownicy redakcji zastygli w osłupieniu. Znaczy, <clears throat> nie twoje zmartwienie, chłopcze. Przejęzyczyłem się.
Tak. Jan Siwmir to dwie. A ja mówię Siwmir.
Zamorduję.
Jacek, jak się mówi?
Siwmir.
Słyszałeś.
Zza Buga tak mówią. <laughs> A my nie.
Dobrze. Właśnie. Dobrze. Jan Siwmir to dwie osoby. Miałam wielką ochotę zapytać, jak Jan Siwmir pracuje, ale dowiedziałam się w kuluarach, że nie zdradzi tajemnicy warsztatu. Szkoda, ale w związku z tym mam inne pytanie. Jesteś kryminalistą i poetą. Co się stało, że zdecydowałeś, Się na napisanie romansu?
A ja wiem, trzeba było spróbować. No, dostałam propozycję, stwierdziłam, że w zasadzie to dobrze by było dla odmiany kogoś nie zabijać. I jakoś tak wyszło, że rzeczywiście moje opowiadanie jest najbardziej pogodne ze wszystkich, co jest dla mnie no, szokiem, dlatego że każdy, kto zna moje wiersze, wie, że tam o pogodę trudno i o w ogóle jakiekolwiek dobre zakończenie. To jest jedyne chyba nietypowe takie właśnie dla mnie, taki utwór nietypowy. Nie wiem czemu. Chyba dlatego, żeby spróbować, czy dam radę.
A ja chciałam jeszcze dodać, że wyczytałam, że jesteście koalicją małżeńską jednym Janusiqueerem po to, żeby mówić o sobie my, Janusiqueer.
Aj, ale jak to brzmi? <laughs> No właśnie dlatego.
No właśnie.
Poza tym, no, prawdę powiedziawszy, dwugłową hybrydę taką, hydrę, łatwiej zapamiętać, a to jest dość istotne, kiedy się zaczyna. My dość późno zaczęliśmy pisać, bo w 2007 roku i to tak bardzo nieśmiało i niemrawo. Trudno w ogóle nas określić jako pisarzy, bo pracujemy normalnie zawodowo, realizujemy się, natomiast to pisanie to jest takie w dalszym ciągu jeszcze hobby.
Teraz pytanie do Zuzy. Zuza pokazuje miłość zupełnie przeciwstawną do tego, co pokazuje Ania. W twoim opowiadaniu Można pokazujesz faceta, który jak magnes przyciąga kobiety, ale faceta strasznego. I jak to jest? Dlaczego kobiety niezależnie od wykształcenia lgną do kogoś takiego? Czy tęsknią za jakąś ciemną, prymitywną siłą? Czy co takiego w naszej płci jest? Czy my jesteśmy takie głupie po prostu?
Jesteśmy.
To jest.
Nie no, oczywiście, że <clears throat> są faceci fajni i są niefajni. No akurat znane jest powszechnie w pewnych kręgach naukowych upodobanie kobiet do facetów, którzy popełniają straszne zbrodnie, również na kobietach. Pamiętam, że mroczny tu obecny nasz Piotrek kiedyś zrobił mi <laughs> cały wykład. <laughs>
Cały wykład na temat Teda Bundy, który był seryjnym mordercą kobiet i oboje się zastanawialiśmy, jak to jest możliwe, że siedząc już z wyrokiem w celi śmierci nadal dostawał po prostu tony listów od zachwyconych kobiet, które chciały go, nie wiem, zbawić, chciały się z nim koniecznie zbliżyć duchowo, no bo fizycznie nie bardzo mogły. Byłoby to być może, no nie wiem. <laughs> W każdym razie rzeczywiście jest coś fascynującego w facetach, którzy są draniami i myślę, że gdyby nie było tak, to byłoby nam ciężko przetrwać na tej planecie, gdyż jak wiadomo, my jesteśmy aniołami, a faceci... Tak jest. No i dobrze, no i na tym to polega.
Dorota też jest dobrą aktorką, w związku z tym tak, Dorota też przeczyta kawałek opowiadania. Będzie słodko czy gorzko?
Najpierw będzie okularowo. <laughs> Za chwilę na pewno mi głosu braknie, będzie gorzko. Jest to fragment opowiadania z tomiku. Tomiku pośpij jeszcze trochę. Pośpij jeszcze chwilę. O Boże, sam własny tytuł czytam. Ludzie, no sama nie wiem jaki tytuł. Dobrze. Kilka dni później obudziła mnie wędrówka jej palców po piersi. Przez chwilę byłem przekonany, że jest obok mnie, ale potem pamięć wróciła. Przerażony odkryłem, że elektryzował mnie nierealny dotyk nieistniejącej kobiety. Jestem zboczonym świrem, wyłem w myśli. Drżałem z przerażenia, a jednocześnie pragnąłem jej. Nie chciałem o niej pamiętać. Nie chciałem wracać do szczęśliwych dni sprzed miesiąca. Wrzucałem je w najgłębsze otchłanie pamięci, za 7 wrót zapomnienia, ale i tak wyłaziły każdą szczeliną i mnie dopadały. Zatraciłem się na moment, ale przecież już wcześniej zdecydowałem, że do niej zagadam. Chwyciłem dłoń na moim brzuchu. Byłem pewien, że kiedy wyciągnę po nią żywą, realną rękę, to ta wyimaginowana, utkana z moich chorych urojeń, zniknie. A tak się nie stało. Była materialna, istniała. Miała gęstość, twardość. Skóra miękko uginała się pod dotykiem moich palców. Obracałem się z lękiem, trzymając cały czas jej dłoń. Była jak zawsze. Niebieskie oczy, zadarty nos, pieprzyk przy prawym uchu. Sukienka, w której poszła na uczelnię w dniu moich urodzin. Dziś twoje święto, może mała niespodziewana przyjemność z rana, kochanie? Nie, jęknąłem. Nie żyła. Pochowałem ją. Nie mogłem się z nią kochać.
No właśnie, w tym opowiadaniu jest trochę tak jak w reklamie filmu, miłość silniejsza niż śmierć. Natomiast mnie najbardziej zaintrygowało to, że nie możemy określić, co tam jest szaleństwem, a co jest doznaniem realnym, niemniej jednak wykraczającym poza to, co zwykliśmy uznawać za wrażenia zmysłowe, a więc za coś, co jest czymś realnym. I co cię bardziej interesuje? Jakaś taka niepoznana strona ludzkiej psychiki, czy też coś, co istnieje, ale nie wiadomo w jaki sposób? Może taki dialog.
No tak naprawdę to nie wiem. Jacek Tenar, czyli bohater tego opowiadania, to jest bohater kilku opowiadań, które napisałam dla zabawy, żeby napisać o rzeczach całkowicie nierealnych. To znaczy o spotkaniu człowieka z duchem. On spotyka się z wieloma duchami, ponieważ zagania je do całkiem innego świata. Te duchy chodzą wokół niego. On jest w ogóle takim człowiekiem dosyć zagubionym w życiu, ponieważ miał straszne dzieciństwo. Jego ojciec był człowiekiem niezrównoważonym psychicznie, który w jakimś napadzie szału zabił matkę. I on wylądował w domu dziecka i jest takim zagubionym młodym mężczyzną pracującym gdzieś tam w jakimś sklepie sprzedającym garnitury. I on w pewnym momencie właśnie po historii ze śmiercią swojej ukochanej dziewczyny stwierdza, że zaczyna widzieć duchy. Dla niego samego jest to tak nierealne i tak nierzeczywiste, że on zaczyna się zastanawiać, czy aby nie zwariował. I kiedy odkrywa, że nie, że on faktycznie widzi te duchy, to jego świat całkowicie przewraca się do góry nogami. Czy to jest możliwe? No ja nie wiem, szczerze mówiąc. Czy ktoś widział z nas ducha? O, Sigmund widział ducha. No to czyli znaczy to, że jest to możliwe. Że Jacek Tenar może widzieć duchy i może je zaganiać do innego świata. Myślę, że takie opowiadania na poły fantastyczne, one wkraczają w jakiś świat naszych pytań, na które my nie znajdujemy odpowiedzi. I może to jest właśnie ciekawe. A ciemna strona człowieka? Myślę, że ludzie mają ciemne strony. Każdy ma ciemną stronę. Nie jest tak, że żyjemy tylko i wyłącznie samym dobrem. Wokół nas jest mnóstwo skurczybyków, ludzi na wskroś złych, albo ludzi, którzy robią złe rzeczy przez przypadek. Czy to opowiadanie jest o dobru czy zle? No nie wiem. No, myślę, że to czytelnicy bardziej oceniają, nie ja. <laughs>